Zapraszam do wspólnej zabawy. Mam nadzieję, że ponieważ rozpoczęliśmy weekend, to chociaż kilka osób przed telewizorem jest. Jeżeli tak, zobaczcie. Pierwsza zagadka z nami. No i musimy odnaleźć różnicę. Różnicę pomiędzy tymi dwoma zdjęciami. Jedna różnica znalazła się, gdzieś się ukryła sprytnie w tych zdjęciach. Reżyser przypomina, że dzisiaj czekają na nas same słoneczne, pogodne zagadki. No dobrze, jak za oknem, taki u nas dzisiaj na ekranie, także kto jeszcze nie zdążył wyjść i nacieszyć się ładną pogodą albo na razie nie planuje, to może nacieszyć się tą ładną pogodą tutaj u nas w studio. No a przy okazji można wygrywać pieniądze. Pierwsze 50 zł, także mam nadzieję, że już się zastanawiacie i szukacie tej różnicy. Pamiętajcie, że trafiając do studia trzeba opisać tę różnicę własnymi słowami, tak żebyśmy mieli pewność, że faktycznie udało Ci się ją skutecznie odnaleźć. Przypomnę jeszcze zasady, ale jeżeli już przyglądacie się zagadce, tym lepiej. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączycie ze studiem. Aby zdobyć nagrodę, należy udzielić prawidłowej odpowiedzi prowadzącemu program podczas połączenia ze studiem. Aby zostać połączonym ze studiem, należy w najkrótszym czasie udzielić prawidłowej odpowiedzi na zadane podczas połączenia telefonicznego pytanie. Jeśli Twoja odpowiedź zostanie udzielona w najkrótszym czasie, to system sam do Ciebie oddzwoni i zostaniesz na żywo połączony z moim studiem. A szczegóły znajdziesz w regulaminie na www.łowcanagród.com. No dobrze, pierwsza nagroda na pewno dla kogoś spostrzegawczego, bo właśnie tego będą dotyczyły dzisiaj zagadki. Natomiast od razu mówię, że to najprostsza z tych, które na nas dzisiaj czekają i myślę, że taka, z którą jest w stanie sobie poradzić, no nie tylko taka osoba, która naprawdę ma dobre oko i jest bardzo spostrzegawcza, ale i myślę, że takie osoby, które super spostrzegawcze nie są. Przy kolejnych zagadkach już tak łatwo może nie być, także zachęcam już teraz do wzięcia udziału w zabawie. Może to nie są jakieś bardzo duże pieniądze, ale też wysiłek nie jest tutaj jakiś duży wymagany przy rozwiązaniu tego typu zagadki i na pewno też te umiejętności nie muszą być jakieś bardzo super, no ale oczywiście to dobre oko trzeba mieć, trzeba się przyjrzeć, bo tu trochę szczegółów jest, także znalezienie tego, które od pozostałych się różni, nie jest na pewno takim zadaniem od tak na pstryknięcie palcem, ale jak się przyjrzycie, to szukamy tego szczegółu. Coś tu na pewno wygląda inaczej. No, jeżeli wam powiem, że ja widzę to rozwiązanie, to powinno wam już <laughs> to wiele powiedzieć, ponieważ ja naprawdę jestem mało spostrzegawcza i tego typu zagadki zawsze potrafią przysporzyć mi sporo kłopotu, a tutaj rozwiązanie znam, także na pewno wy sobie też poradzicie, to już nie mam wątpliwości. Pytanie, czy ktoś jest przed telewizorem, bo wiem, że to taka pora obiadowa, więc trudniej jest kogoś złapać po drugiej stronie ekranu, kiedy zazwyczaj kręcimy się raczej w kuchni niż w pokoju czy w salonie. 50 zł do wygrania. 704 304 304 to jest ten numer, który prowadzi tutaj do studia.
Ale pamiętajcie, że numer wybieramy dopiero jak mamy przygotowaną odpowiedź. Trzeba opisać te różnice. Ten drobny szczegół, który sprawia, że jedno z tych zdjęć różni się od drugiego. No, naprawdę jakimś drobnym szczegółem, ale jednak. Czy ktoś już może wie? Bo pamiętajcie, że w tym programie liczy się refleks, umiejętność rozwiązywania zagadek. Tak, to jest istotna kwestia na pewno. Ale przede wszystkim ważne jest tempo, bo im szybciej rozwiązujecie zagadki, tym mniejsze ryzyko, że ktoś was wyprzedzi. A po drugie, tym szybciej wygrywacie pieniądze i już kolejne osoby będą miały szansę na wygrane, a im więcej rozwiązanych zagadek, tym więcej zwycięzców. Jeżeli będzie się to działo w szybkim tempie, no to tym więcej zagadek rozegramy. Słuchajcie, 50 zł do wygrania. Czy jest już ktoś, kto wie? Bo myślę, że jeżeli ktokolwiek włączył telewizor, to może już domyślił się, czym różnią się te dwa zdjęcia. Na pewno jedną różnicą, trzeba ją jakoś swoimi słowami opisać. Numer do studia to 704 304 304. Ciekawa jestem, jak szybko. O, i proszę, jest pierwszy telefon. Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry. Na obraz z prawej strony ta skała w tle jest niższa.
Tak, to jest bardzo dobra odpowiedź. Oczywiście, że tak. Brawo. 50 zł wędruje w Pani ręce. Niby taka duża różnica, no bo cała góra, ale ponieważ to jest dopiero na drugim planie, a my zazwyczaj przy tego typu zagadkach skupiamy się na tym, co jest najbliżej nas, to faktycznie może nie do wychwycenia ta różnica tak szybko, ale Wam się udało. No dobrze, biegniemy dalej. Tym razem coś dla panów. 50 zł do wygrania, jeżeli ktoś z Was i tutaj będzie umiał odnaleźć różnicę. A już dwie różnice. To też nieco trudniej. Bądźcie czujni, bo ja też złapałam się na tym, że najpierw zerknęłam na zagadkę, zamiast spojrzeć na polecenie i nie zauważyłam tego, że do odnalezienia są aż dwie różnice. Na szczęście reżyser czujnie przypomniał mi o tym. Ja przypominam wam, bo być może nikt obok was nie może was o tym poinformować, nie może wam przypomnieć o tym, że to faktycznie polecenie jest ważne. Czasami nie zwrócimy na polecenie uwagi, przyglądamy się zagadce, wybieramy numer do studia, a potem się okazuje, że to niestety niepełna odpowiedź, ponieważ szukamy dwóch różnic. No dobrze, no to przyglądamy się i szukamy. Dwie różnice, więc zakładam, że jeszcze nie ma nikogo, kto już widziałby dwie różnice. A może jest ktoś, kto faktycznie ma to dobre oko i aż tak szybko potrafi sobie radzić z zagadkami. No im szybciej, tym lepiej, także jeżeli być może ktoś już wie, to zapraszam do studia. Numer widzicie w dole ekranu, jest to 704 304 304. Pierwszą zagadkę rozwiązała kobieta.
Może tym razem poradzi sobie jakiś pan, a może właśnie wręcz przeciwnie, może panom będzie się trudno skoncentrować przy tej zagadce i usłyszę kolejny raz zwyciężczynię. No zobaczymy. Mam nadzieję, że szybko usłyszę kolejny telefon. To najważniejsze, żebyście w szybkim tempie wygrywali pieniądze. 704 304 304. Dwie różnice. Jakie? Popróbujcie, podejdźcie może bliżej do telewizora, bo czasami tak jest, że pewne różnice łatwiej jest nam odnaleźć, patrząc na zagadkę tak w całości, z większej może odległości, ale czasami faktycznie to podejście bliżej do telewizora może pomóc nam w znalezieniu na przykład takiej różnicy drobnej, takiej, którą trudno by było dostrzec z większej odległości. Także popróbujcie, te zagadki na spostrzegawczość, no jednak mają to do siebie, że warto podejść bliżej. Tutaj, kiedy liczą się szczególiki, takie drobne detale, to faktycznie im bliżej, tym lepiej, myślę. No popróbujcie, sami będziecie wiedzieli, z jakiej odległości łatwiej jest Wam zagadkę rozwiązać. Jeżeli tu, gdzie stoicie czy siedzicie, widzicie zagadkę niewyraźnie, to może się okazać, że trudno będzie Wam ją rozwiązać. Tak, żeby każdy szczegół dało się dostrzec. To już wtedy mamy tę gwarancję, że te wszystkie różnice, które gdzieś tam są, to jesteśmy w stanie je dostrzec. No chyba że nie mamy tego dobrego oka. Nie potrafimy wychwytywać takich drobnych elementów, bo to się czasami zdarza, że my możemy patrzeć dokładnie w to miejsce, gdzie znalazła się ta różnica i jej nie widzieć. Kto sobie poradzi? 50 zł czeka. 704 304 304 to jest ten numer. Jeszcze nie usłyszałam telefonu, więc zakładam, że jeszcze się przyglądacie, jeszcze szukacie. No dobrze, no wykorzystajcie to, że nie ma wiele osób przed telewizorem. Większość albo jakoś z tego weekendu korzysta, być może poza domem, być może część osób gdzieś w rozjazdach. No ale przede wszystkim myślę, że to taka obiadowa pora, także trudno jest zastać kogoś przed telewizorem, chyba że ktoś ma telewizor gdzieś w kuchni postawiony, zawieszony, to może jednocześnie przygotowując obiad oglądać program. Natomiast czy w ten sposób da się rozwiązywać zagadki, to wątpię. Gdyby tu chodziło o odgadywanie jakichś haseł, no to może jeszcze byłaby taka szansa, bo tam nie trzeba się przyglądać, wystarczy wpaść na pomysł i wybrać numer do studia. Tutaj no jednak trzeba uważnie się przyjrzeć takiej zagadce. Te zagadki na spostrzegawczość niestety wymagają od nas tego, żeby faktycznie w miarę bliskiej odległości przeanalizować każdy detal, każdy szczegół. No, jest to możliwe wtedy, kiedy faktycznie Możemy podejść, możemy poprzyglądać się bliżej, ale przede wszystkim, kiedy nic nas nie rozprasza, kiedy nie zajmujemy się kilkoma rzeczami naraz w tym momencie. O i proszę. Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry. Różnica polega na tym, że na staniku jest więcej lub mniej żółtego.
Mhm.
I druga różnica jest taka, że przy majtkach brakuje takiego jednego ogniwka od łańcuszka złotego.
Doskonale. Brawo. No, a jednak pan poradził sobie z zagadką. No dobrze. 50 zł rozdane. Widzę, że są jednak eksperci dzisiaj przed telewizorem. No dobrze, to biegniemy dalej. Nie ma co czekać. Będzie troszeczkę trudniej. To od razu mówię, bo już widzę, że pokazało się 100 zł, także więcej pieniędzy. Ha, no właśnie, no i trzy różnice do odnalezienia. No to teraz naprawdę przyglądamy się bardzo, bardzo uważnie. Myślę, że panowie no, mogą <laughs> mieć mniejsze szanse, bo mogą się tutaj zapatrzeć na tę panią, ale no, faktycznie pan poradził sobie przed momentem z zagadką, także kto wie, jak będzie tym razem. Próbujemy do wygrania 100 zł, ale przypominam, że szukamy aż trzech różnic pomiędzy tymi obrazkami, także no, trzeba się uważnie przyjrzeć, tak się wtopić w tę zagadkę wzrokiem, bo tutaj każdy element ma znaczenie. To są trzy różnice, każda z nich pewnie polega na czymś innym. Jedne być może będzie ci łatwiej dostrzec z bliska, inne z pewnej odległości. Także próbujemy, a komu się uda, to mam nadzieję, że nie będzie zwlekał z wybraniem numeru. Ja cały czas czekam tutaj na telefon od kogoś z Was, także pamiętajcie, że z gotową odpowiedzią od razu wybieramy numer. To co, może przyjrzymy się z bliska tej zagadce? Da się, Marcinku? No bo dużo szczegółów, aż trzy